Sponsorem programu jest Taparella, producent rolet i żaluzji.
Na szczecińskich Jasnych Błoniach pojawiły się już pierwsze krokusy, a do rozpoczęcia kalendarzowej wiosny został dokładnie miesiąc. Niestety, na razie pozostanie z nami silny i porywisty wiatr. Elżbieta Wojciechowska-Włodarczyk, dzień dobry. W nocy na ogół pochmurno może popadać i deszcz, i deszcz ze śniegiem, ale od czasu do czasu pojawią się rozpogodzenia. Zrobi się także ślisko. Temperatura od minus jednego do plus trzech na wybrzeżu. Jutro pogoda jeszcze się nie poprawi. Znowu może popadać deszcz i deszcz ze śniegiem, ale od czasu przejaśnienia i rozpogodzenia. Temperatura od czterech do sześciu stopni. Porywy wiatru jutro do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Kiedy nareszcie zrobi się spokojniej, o tym po kronice. Do zobaczenia.
Sponsorem programu była Taparella, producent rolet i żaluzji.
Change money, change money, good price.
Yes. Five dollars.
Five dollars. To się chłopaki zabawią na mieście.
More two hundred.
Ach, two jest, two hundred.
Oh yeah, perfect.
Okej? Yes, good.
Thank you so much.
Okej. Szczecin zawsze wiedział, jak przyjmować gości z zagranicy. Odwiedźcie przystanek Historia dwudziestego czwartego lutego. To się dowiecie, co się tutaj działo.
Hey! Hey, mister!
siedemnasta trzydzieści Posejdon!
Nordweco. Innowacyjne, inteligentne systemy audiowizualne dla firm. Ekrany dotykowe, tablice interaktywne, projektory, wysokiej klasy systemy nagłośnienia, oprogramowanie, najwyższej klasy profesjonalne systemy do sal konferencyjnych, koncertowych i kinowych, systemy do hoteli. Nordweco. Innowacyjne, inteligentne systemy audiowizualne dla firm. Jesteśmy profesjonalistami, opracowujemy rozwiązania, dbamy o idealny montaż, współpracujemy z największymi producentami profesjonalnego sprzętu audiowizualnego. Nordweco. Innowacyjne, inteligentne systemy audiowizualne dla firm.
Jarosław Marendziak, witam Państwa i zapraszam na informacje kroniki, które zaczynamy od pogodowego podwyższonego ryzyka. Ponad dwadzieścia trzy tysiące gospodarstw w regionie wciąż bez prądu, nieprzejezdne drogi, opóźnione pociągi, sztorm na Bałtyku, blisko czterysta interwencji strażaków od wczorajszego ranka. To poniedziałkowy bilans kłopotów, jakich przysporzył, przysporzył orkan Antonina, który przetarł